Witajcie kochani, Elwira Bernaciak z tej strony. Witam Was serdecznie w ten sztormowy dzień. Całe szczęście jesteśmy w okolicach, gdzie ten sztorm troszeczkę nas omija, ale to taki jest troszeczkę fajny też dzień, kiedy można coś sobie przemyśleć, przeanalizować, pomyśleć o sobie, o tym, co się oczekuje, co będziemy robić dalej w życiu. No i tak właśnie sobie pomyślałam, przyjeżdżając tutaj do studia, do Castle Clomer, że porozmawiam dzisiaj z Wami trochę. Dobrze, nie, <laughs> sprawdzam oczywiście fryzurę, no jest taka pogoda, jaka jest, fryzura nie będzie najlepsza, ale to nie o to chodzi. Właśnie troszeczkę przygotowałam sobie art na później, nad którym będę pracować i tak sobie wsiadłam, pomyślałam, że porozmawiam trochę z Wami. Wpadłam właśnie na taki pomysł, że mogłabym zacząć być taką osobą, co dla niektórych osób, które szukają takiego wsparcia w budowania w siebie pewności i żeby iść przez życie bardziej pewnie i bardziej decydować o tym, co chcą robić. Ja z przyjemnością chyba zacznę otwierać takie właśnie spotkania. Pod tym filmikiem, jak skończę do Was mówić, chciałabym, żebyście umieścili jakieś informacje, czy chcecie raz na jakiś czas, żebym się z Wami spotkała. Może na żywo właśnie będzie lepiej, bo ja lubię nagrywać ze względu, no tak jak teraz jest na przykład sztorm, to połączenia internetowe nie działają zbyt dobrze, więc wolę zrobić nagranie i Wam go puścić, niż na żywo z przerywnikami zakłóceń internetowych. Dzisiaj siadłam sobie tak właśnie tutaj i tak sobie myślę o tym, kim jesteśmy. Czy jesteśmy naszym wykształceniem? Czy jesteśmy naszym awansem? Czy jesteśmy naszymi ubraniami? To są takie właśnie pytania, które w ogóle teraz też są fajne, mam fajną książkę, ogólnie fajne książki ostatnio dorywam. Julia Cameron oczywiście polecam, jej książki są świetne. Ale tutaj mam, to w sumie jest jak odnieść sukces dzięki lekcjom story, ale to nie jest książka dla wszystkich, ale są fajne fragmenty. I tutaj właśnie takie przeczytałam fragmenty jak pytania. Pytania, które dają powód do myślenia i powodują ćwiczenie nad samym sobą. I takie właśnie pytanie.
Czy gdybyś nie dostał danego awansu, ciągle byś był sobą, ciągle byś był tą samą osobą? Zastanów się nad tym. Bo czy awans tworzy Ciebie? Czy Ty jesteś dalej tą osobą, która zawsze była w środku i obojętnie, czy dostajesz awans, czy nie dostajesz awans, Ty się nie zmieniasz jako istota, tak? Następne pytanie, bardzo ciekawe. Czy ukończenie studiów określają Ciebie? Czy to, że dostałeś papierek ukończenia studiów, to świadczy o Tobie? Kim jesteś? I kolejnych mnóstwo pytań by można było tak zadawać, ale na przykład właśnie, czy ubranie, które nosisz, a które później ściągniesz i zostaje ze swoim gołym ciałem, czy to jesteś w pełni Ty? Czy to jesteś całkowicie tym czymś, co pokazuje Twoje ciało, Twoje ubranie? Kim jesteś? I to jest bardzo ważne pytanie, to daje do myślenia. Nie dość, że słucham fajnych ludzi, to jeszcze czytam fajne książki i wpadam na takie fajne teksty. No i tu jest ta kwestia. Żadne wykształcenie, żaden dyplom, żaden awans, ani żadne ubranie nie zmieni tego, kim naprawdę jesteśmy. I nasze tkanki, nasze kości, nasze ciało też nie świadczą o tym, kim jesteśmy, tak? Mamy coś więcej, mamy duszę, mamy energię, mamy jakąś moc. Teraz jest kwestia, co my z tym wszystkim chcemy, co mamy i czym jesteśmy zrobić w naszym życiu. Czy chcemy się bać i iść według systemu i potrzebować koniecznie akceptacji poprzez papierek ukończenia studiów, poprzez awans, czy chcemy naszą duszę i nasze energię wykorzystać tak, żeby ulepszyć wszystko, co się wokoło nas dzieje. A myślę, że to jest chyba najważniejsze, ulepszanie naszego otoczenia. I teraz takim przykładem jestem ja. Nie ukończyłam szkoły artystycznej. Nie mam kursu nauczycielskiego. Zrezygnowałam ze wszystkiego, czego się uczyłam, o czym wiedziałam, z technikum ekonomicznego, z pracy w firmie dużej, do tego, że dążę w ogóle w innych różnych punktach, w których pracowałam. I w końcu stanęłam w punkcie, gdzie zatrzymałam się na tym, co się działo we mnie w środku. I zaczęłam wyrzucać to, co jest w środku. I czy mi coś ograniczyło, żeby być nauczycielem od sztuki, żeby otworzyć swoją galerię i żeby bez szkoły artystycznej być artystą.
Nie, bo ja to ja w środku. Jeżeli czegoś bardzo pragniesz i wierzysz w siebie, że możesz to, a jeszcze jak cię ktoś otacza, kto ci da za przeproszeniem tego kopniaka do działania i powie ci, że kurde, w fajnym kierunku idziesz, to na pewno to pomaga. Zajęło mi to mnóstwo czasu, umiejętność przejścia z zabawy do zaakceptowania tego, że robię to na poważnie. I tak jak większość osób boi się porażki, to ja się bałam sukcesu. Ja się naprawdę bałam tego, że jak mi wyjdzie, to co ja zrobię. To był mój taki strach wewnętrzny, że tak nie wierzyłam w siebie. I nie tego, że robię coś fajnego, tylko nie wierzyłam w to, że se poradzę z czymś, jeżeli coś osiągnę. I spełnienie moich marzeń, otworzenie własnej galerii, pracowanie dla samego siebie, spotykanie cudownych ludzi, w pewnym <laughs> momencie uświadomiło mi, że to było chore przecież. Jak można się zablokować i wystraszyć się tego, że ktoś może Cię o coś zapytać, kiedy robisz to, co kochasz, a Ty się boisz, bo ojejku, ktoś zaczyna się tym interesować, a przecież to nie tak miało być, miałam robić to dla siebie. Ale to jestem ja i zrozumiałam, że tak naprawdę tyle porażek, które człowiek w życiu ponosi, to odrobina <laughs> sukcesu jeszcze nikomu nie zaszkodziła. I nawet jeżeli to nie jest sukces w czyimś znaczeniu, bo oczywiście dla jednego sukcesem są pieniądze, właściwie to jest też inny temat, bo co to jest sukces? Każdy ma swój rodzaj sukcesu, tak? Jeden powie, że o Jezu, osiągnąłem sukces, bo skończyłem szkołę. Drugi powie, osiągnąłem sukces, bo dostałem awans. Ale tak naprawdę dla każdego ten sukces jest czymś innym. Dla jednego sukces jednej osoby będzie, że dla mnie to by była porażka, a dla drugiej osoby jest to sukces, więc sukces jest wtedy, kiedy Ty jesteś szczęśliwy i czujesz satysfakcję z tego, co zrobiłeś, więc na tym polega sukces. Chyba w moim takim znaczeniu, bo naprawdę sukces ma różne, różne oczy i ludzie, którzy są bogaci, żyją na wysokim poziomie, ktoś z boku im zazdrości, a okazuje się, że tak naprawdę to oni wcale nie są szczęśliwi. Jest im smutno, bo w sumie nie robią tego, co kochają, po prostu. Czy to jest z pokolenia jakieś przekazywanie rzeczy, a rzeczy też nie dają szczęścia tak naprawdę. Daje szczęście prawdziwa miłość, prawdziwe uczucie, przynajmniej dla mnie. Zdrowie, co teraz jest najważniejsze.
No przede wszystkim też tu w mojej rodzinie jest zdrowie priorytetem, o które walczymy i nie poprzez farmaceutykę, bo z tego zrezygnowaliśmy, tylko szukamy innej drogi i znajdujemy fajne rozwiązania. I kierowanie się do zdrowia, kierowanie się do szczęścia, uszczęśliwienia swojej duszy, swojej energii, czyli to zewnętrzne wszystko tak naprawdę nie ma znaczenia, a cała emocja, którą mam w sobie, w zależności od dnia, od humoru, od sytuacji, mogę wyrzucić to w mojej sztuce. I teraz tak, ci, którzy uważają, że sztuka powinna mieć granice i jakieś tam rulesy, uważam, że to też nie jest artystyczne, bo chyba sztuka zawsze na tym polegała, żeby była wolna, kompletnie wolna i nieograniczona, więc jeżeli pozwalamy i powinniśmy pozwalać dzieciom wyżyć się, namazać coś i one są dzięki temu szczęśliwe, że zrobiły kilka plam i one widzą tam całą historię, która jest umieszczona w tych kilku plamach, to znaczy, że to jest sztuka. I to jest po prostu ich emocja. Nie wolno tego zabijać w ludziach, w dzieciach, bo to jest po prostu, to powinno być karalne. My musimy być wolni wewnątrz i czyli nasza skóra, nasze kości, nasze tkanki też są mało istotne w tym momencie, kiedy mamy moc i nie chcemy się poddać i chcemy coś więcej dać, czy zrobić w tym świecie fajniejszego. Rozgadałam się. <laughs> Słuchajcie, po prostu wpadłam na taki pomysł, że jeśli ktoś z Was jeszcze nie przeszedł na ten etap odnajdowania siebie i za przeproszeniem kopnięcia się, pójścia do przodu i szuka tej drogi i jeszcze nie rozumie dużo rzeczy, że można całkowicie inaczej się kierować, powiem tak, jestem dostępna, mam inny punkt widzenia na świat, jestem w fajnych grupach, które już też mają ten inny punkt widzenia, więc to też mnie cieszy, że nie jestem zamknięta w tym, że ojejku, ta gada głupoty i nic nie wie. Wiem, teraz sobie uświadamiam, że to nie tylko ja inaczej myślę, ale są osoby, które też inaczej myślą. I to nie wykształcenie, i to nie papier świadczy o człowieku. Świadczy o nas nasza dusza, nasza energia, jaki mamy stosunek do innych, czy chcemy ich krzywdzić, czy chcemy ich obgadywać, czy chcemy im pomagać i chcemy z nimi współpracować. I może nie jestem jeszcze na etapie, że nie wiem, jak Wam pomóc, ale na pewno będę się starała z całych sił zorganizować jakieś właśnie spotkania online, czy to przez, nie wiem, facebookowy kontakt, czy przez WhatsAppa.
Na po prostu takie rozmówki jeden na jeden, jeżeli ktoś będzie miał ochotę. Z przyjemnością podyskutuję sobie z Tobą, poanalizuję, jeżeli będę mogła Ci pomóc w wybraniu kierunku Twojej drogi. Tak samo bym chciała dla naszych dzieci, żeby nasze dzieci nie były w puszkach zamykane, żeby nie zakładano im masek i izolowano jeden od drugiego. Uważam, że to <laughs> powinno być karalne. I jeszcze nie było takiej choroby, która by wyniszczyła cały świat, bo niestety, no, niestety albo stety, jesteśmy istotami, które się adoptują w danych warunkach, czyli jak proces ewolucji pokazuje, musimy przystosowywać się i nasz organizm automatycznie przystosowuje się do pewnych warunków, ale my sami, wiedząc, co jest dobre dla nas, powinniśmy, możemy działać we własnym zakresie, dobierając odpowiednią żywność czy odpowiednie warunki życia, żeby ten proces ewolucyjny przetrwać. A karanie naszych dzieci w taki sposób, no nie podoba mi się, więc fajnie by było, gdybyście uświadomili sobie, bo to przede wszystkim od Was dorosłych, od nas dorosłych zależy, mi to zajęło długą drogę, żeby nie psuć naszych dzieci, naszego następnego pokolenia, które tu zostanie, i dać im tą wolność tworzenia i przestać nakładać taki nacisk na edukację, która tak naprawdę dla ich życia nie ma większego znaczenia, i wyciągnąć ich z tego systemu, żeby zbudować im nowy system, lepszy system, żeby mogły naprawdę tworzyć w pasją i dawać ludziom to, co siedzi u nich w środku, z pełną energią i z pełną miłością. Taki długi przekaz. Słuchajcie, pada, leje, my tu mamy przemyślenia. Ja po prostu tylko informuję, że moja droga, którą przeszłam, żeby zrozumieć, zaakceptować siebie całkowicie, była długa, żeby zrozumieć, ile błędów popełniłam w przeszłości, była bardzo długa. Ale to też właśnie tak jak koleżanka Joasia powiedziała z Przebojowej Polki, że to nie są błędy, tylko to są lekcje życiowe. Nikt wcześniej, ani mi, ani większości z nas nie pokazał, jak być rodzicem, jak żyć, jak cieszyć się życiem. Uczono nas, że trzeba uważać na to, co powiedzą inni, a to nie jest wcale dobre dla nikogo, <laughs> bo każdy jest z nas indywidualny i inny i każdy ma prawo do tej inności, bez względu na to, co ktoś myśli, czy to jest straszne, czy to nie jest straszne. To jest Twoje życie i Ty musisz je przeżyć jak najlepiej potrafisz. Do usłyszenia, do zobaczenia. Polecam komentarze pod spodem. Ja chętnie się skontaktuję z kimkolwiek, kto będzie chciał pomocy w pójściu troszeczkę dalej i zrozumieniu i zaakceptowaniu samego siebie. Buziaczki, trzymajcie się.